Dzień dobry mistrzyni, witam Cię na tym kanale Akademii Mistrzyni Biznesu, gdzie uczę kobiety, jak zarabiać więcej poprzez pracę z układem nerwowym w zgodzie z Twoją kobiecością i wykorzystaniem Twoich darów i Twojego potencjału. Ze mną przepiękny instrument, z którym się będziesz mogła spotkać, jak również ze mną. Ale zanim o tym spotkaniu opowiem, chciałabym Tobie coś przeczytać, bo wiem, że jesteś dokładnie taką kobietą jak ja. Jesteś kobietą, która działa, jesteś kobietą, która działa mimo wszystko, mimo procesików, które się odbywają w głowie, mimo transformacji, trudnych doświadczeń i alchemii, tak zwanego naszego ołowiu w złoto. I chciałabym się z Tobą czymś podzielić i chciałabym Ciebie dzisiaj do czegoś zaprosić i jednocześnie, a o tym może powiem za moment. <laughs> Chciałabym coś powiedzieć do kobiety wewnątrz Ciebie, do wszystkich kobiet, które w Tobie są, do Twojej mamy, do Twojej babci, do prababci, do Twoich przodkiń i do Ciebie, która to wszystko spaja i kim dziś jesteś. Usłyszałam ostatnio takie zdanie, że nasze ciało nie jest nasze. Nasze ciało należy do przodków, do przodkiń. Natomiast nasza dusza jest suwerenna i możemy sobie kreować w biznesie i w życiu w zgodzie z naszą wolną wolą, tą właśnie suwerennością. A teraz chciałabym się skierować do kobiety w tobie. Nie rozwiedziesz się z małym dzieckiem, mówili. Nie zakładaj biznesu po pandemii, mówili. W coachingu najwięcej zarobisz 10 tysięcy miesięcznie, mówili. Nikt ciebie z dzieckiem nie zechce, mówili. W Polsce nie da się zrobić milionów złotych, mówili. Nie da się stworzyć szczęśliwej relacji i zarabiać więcej od mężczyzny, mówili. Nie można zmieniać non-stop tematu niszy, mówili. Nie da się wyprzedawać kursów certyfikujących za kilkanaście tysięcy złotych w ciągu godzin, mówili. Nie da się zmienić swojej persony tożsamości w dowolną postać w grze zwanej życiem, mówili. Nie wiedziałam uzdrowienia tej choroby przez 30 lat. Nie da się wyleczyć Hashimoto i chorej tarczycy z guzem, mówili. Nie da się podróżować po świecie z małym dzieckiem i rodziną patchworkową, mówili. Nie da się umrzeć za życia, mówili. Musisz podlegać emocjom, bo to ludzkie, mówili. Nie da się realizować marzeń o śpiewaniu po 40, mówili.
Jak zrobisz miliony, to stracisz zdrowie, mówili. Życiowo można się tylko starzeć, a reverse aging nie istnieje, mówili. Nie da się planować przychodów co do złotówki, jak w grze, mówili. Nie da się pracować 2-3 godziny dziennie i robić 200 tysięcy miesięcznie, mówili. W Polsce nie ma kobiet, które chcą robić biznes i dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie, mówili. Potrzeba lat, żeby uzdrowić się z głębokich traum, mówili. Kobiety w Polsce nie potrafią współpracować, tylko rywalizować, mówili. Mężczyzn wspierających kobiety w Polsce nie ma, mówili. Ludzie w Polsce nie chcą się rozwijać, mówili. A tobie co mówili? Czy słyszysz historię, którą tu opowiadam w sobie, w kobiecie w sobie? Posłuchaj historii Agnieszki. Dorastając w nieustannym trybie ucieczki, jako dorosła osoba nie byłam pewna wielu rzeczy. Ale jedno wiedziałam z całą mocą. Musi istnieć świat inny niż ten, który ja znam. Zdanie, które wyryło mi się w pamięci w młodzieńczych latach, do dziś towarzyszy mi wybrzmiewając. Zmień się, to i ja się zmienię. Wtedy było moim cierniem, dziś iskrą motywacji. I tak z dnia na dzień przekuwam swoje największe strachy w moc odwagi, która doprowadziła mnie na największą scenę, na jakiej przyszło mi wystąpić, na scenie życia. A dziś z radością wspieram animatorki oraz liderki sceny w prowadzeniu, tworzeniu eventów na luzie i z odwagą. To historia Agnieszki. Kasia. 6 lat temu podjęłam najlepszą decyzję mojego życia. Razem z maleńkim synkiem uciekłam 500 kilometrów od życia pełnego przemocy, mimo strachu, braku perspektywy, pieniędzy, obietnic na lepsze jutro. Teraz jestem szczęśliwą, spełnioną kobietą. Żyję życiem, o jakim kiedyś marzyłam. Dziś prowadzę inne kobiety do wolności emocjonalnej od toksycznych relacji i pokazuję, jak dzięki pracy z układem nerwowym zmienić perspektywę na życie. Edyta. Jeszcze 11 lat temu pracowałam na menedżerskich stanowiskach w korporacjach farmaceutycznych. Z zewnątrz wszystko wyglądało idealnie. Dobre pieniądze, prestiż, stabilność, ale wewnątrz coraz głośniejsze wołanie mojej duszy do czegoś zupełnie innego. Niestety próbowałam zagłuszyć ten głos. Nawet moje ciało dawało mi znaki, że działam wbrew sobie. Pojawiły się ataki paniki, problemy ze zdrowiem, ale je również zignorowałam. W końcu wszechświat podjął decyzję za mnie i wyrwał mnie z tej iluzji. Nagle straciłam pracę, mamę i weszłam w trudny rozwód. Zostałam sama, z wielkim kredytem, dwójką dzieci bez pracy. To był moment prawdy.
Trzymając się wiary w Boga i narzędzi rozwoju duchowego, zamiast się poddać, zaczęłam wracać do siebie, pomimo hejtu, braku wsparcia, pomimo lęku. Stanęłam na nogi i spotkałam mojego obecnego partnera, z którym stworzyliśmy rodzinę i prosperującą firmę fotowoltaiczną od zera. Równolegle ja przekształciłam moją wielką pasję i doświadczenia w holistyczną misję. Zbudowałam biznes holistyczny, w którym dziś pomagam kobietom wracać do swojej mocy i życia w zgodzie z duszą. Uczę je wychodzić z toksycznych relacji, przekraczać traumy, przełamać ograniczenia i tworzyć autentyczne biznesy z serca. Nie było łatwo. Były lęki, hejt i stalking, ale zrobiłam to mimo wszystko i dziś idę po więcej. Nie tylko dla siebie, ale dla pokoleń kobiet, które idą za mną. Kasia. Moja ścieżka ma ponad 18 lat. Po załamaniu mojego małżeństwa, gdzie ustała bliskość i życie seksualne, po rozwodzie, z dwójką małych dzieci zaczęłam budować siebie. W terapii leczyłam wykorzystanie z dzieciństwa, rany nieobecnego ojca i grzecznej dziewczynki. Cały czas poszukiwałam odpowiedzi na pytanie, czym jest radość w życiu i jak być szczęśliwym. Dwa duże tematy, które sama zmieniłam i uczę teraz ludzi. Czuły kontakt ze swoim ciałem i robienie rzeczy, które kocham. Płacze, lęki, brak wiary towarzyszyły mi wiele lat i jeszcze się pojawiają. I mimo to wszystko założyłam własną działalność, wychowałam dzieci, założyłam fundację Moc Możliwości, gdzie prowadzę Akademię Zdrowia Seksualnego, by każdy człowiek przez kontakt ze sobą mógł dać sobie wsparcie i wewnętrzną siłę do ogromu wyzwań, jakie niesie życie. Kontakt ze świadomą seksualnością, czyli umiejętnym masażem waginy i piersi u mężczyzn, kontakt z penisem, nauka przepływów orgazmicznych jest dla mnie kontaktem z własną mocą, tożsamością, otwarciem na moc w sobie i tego uczę, odzyskiwać swój czuły kontakt ze swoją mocą. Michalina. Stałam na krawędzi z diagnozą depresji, bez alimentów i z dwójką małych dzieci po rozwodzie. Kiedy odważyłam się zobaczyć w tych okolicznościach, trudnościach nie przeszkodę, ale dar. Zamiast ukrywać swoje bolesne doświadczenia, przekształciłam je w metodologię pomagania innym kobietom, łącząc głębokie praktyki duchowe z konkretnymi działaniami biznesowymi. Dziś prowadzę dochodowy biznes, pracując w zgodzie ze swoim rytmem i pomagając setkom kobiet. Udowadniam codziennie, że odwaga pokazania swojej prawdziwej drogi to najsilniejszy fundament marki osobistej. Moją wizją jest stworzenie społeczności kobiet, które przekształcają swoje najtrudniejsze doświadczenia w największe atuty, służąc innym i żyjąc w obfitości. Oto historie kobiet takich jak ty. Kobiety takie jak ty. Ja Paula, ja Michalina, ja Kasia, ja Edyta, ja Kasia, ja Agnieszka i ty.
Dla takich kobiet jak ty, które robią to mimo wszystko, przechodząc przez różne wyzwania i transformując je, będąc alchemiczkami życia, zamieniając ołów w złoto, stworzyłam wydarzenie 14 czerwca w Warszawie od godziny 14. 14 od 14. To wydarzenie, którego hymn poznałaś na początku tego wideo, ambasadorki, które właśnie Ci przedstawiłam, z którymi poprowadzę panel, rozmowę. To miejsce, gdzie spotkają się kobiety, takie jak Ty. Kobiety, o których będziesz mogła powiedzieć, popatrzeć na taką członkinię tego spotkania i patrząc na nią powiesz, she did it anyway. Ona zrobiła to mimo wszystko, tak samo jak ja. To nie będzie zwykłe spotkanie. To będzie portal transformacji, to będzie portal inicjacji, to będzie metamorfoza. Spotykamy się po to, byśmy mogły celebrować. Celebrować wszystko, co już zrobiłaś. Wszystko, co już jest za twoimi plecami. Byś sobie uzmysłowiła, uprzytomniła, przypomniała, rozpoznała, zauważyła. Byś doceniła, byś zwolniła. Może potrzebujesz przestać biec, a może potrzebujesz włączyć czwarty bieg. To wszystko, co już zrobiłaś, co zrobiłaś mimo wszystko, jest wielkim potencjałem, który wykorzystujesz już na pewno w swoim życiu biznesowym lub pragniesz zacząć to robić, tak jak ja, Agnieszka, Kasia, Misia, druga Kasia, Edyta i jak kobiety, które spotkasz na tym evencie. Będziemy nie tylko rozmawiać, bo będziemy też transformować. Poprowadzę sesję grupową, sesję ustawień energetycznych w mojej metodologii ustawień energetycznych, jak również użyjemy harfy po to, by reinstalować w tobie wszelkie niewspierające przekonania, wszelkie za mało zrobiłam. A komu może posłużyć bardziej moja historia? Jak mogę z tych 10-15 tysięcy miesięcznie robić 25 albo 30, a z tych 20 50? Usiądź z kobietami, które to robią i które tego pragną tak samo jak ty. Pozwól się poprowadzić, posłuchać harfy, posłuchać prelekcji i nabrać wiatru w żagle na kolejne pół roku, które przed tobą.
Bo jesteś taką kobietą jak ja. Gdy ja na ciebie popatrzę, powiem do ciebie: She did it anyway. A ty poczujesz ciarki na całym ciele, kiwniesz głową i przyjmiesz i pójdziesz dalej realizować swoją wielką misję. Zapraszam Cię do tego wyjątkowego portalu transformacji. 14 czerwiec, Warszawa. Dodatkowo przewspaniałe bonusy po to, byś mogła poznać moją akademię, po to, byś mogła poznać kolektyw, do którego Cię również zapraszam na kolejny rok transformacji w Twoim biznesie. Więc to jest ten moment, w którym Ty mówisz, ja czekałam właśnie na taką informację, czekałam na taki event, czekałam na takie historie takich kobiet, czekałam na to zaproszenie. Widzimy się na evencie. Szczegóły znajdziesz w opisie tego odcinka. Zapraszam Cię też oczywiście na moją stronę paulaadamska.pl. Strona się tak jeszcze nazywa, chociaż ja już nazywam się Paula Atman i na tej stronie paulaadamska.pl na samym wierzchu zobaczysz przepiękny baner przygotowany przez cały zespół Akademii i właśnie zaproszenie do tego niezwykłego spotkania na żywo w Warszawie. Twoja transformacja, Twoja historia, Twój portal do inicjacji na kolejne pół roku działań w Twoim biznesie. Do zobaczenia.